Jak wygląda taka konsultacja? Zazwyczaj piszecie maila do mnie, co możemy zrobić? Ja mówię, wtedy potrzebne mi są takie informacje i przeprowadzam wywiad, zbieram informacje o psie, o tym, w jaki sposób mieszka, żyje, jak się zachowuje, jaką ma ilość ruchu, a także czym go karmicie i tu proszę zawsze o precyzyjne dane i proszę o zmierzenie ich. Dotyczy to również na przykład spożycia wody. Proszę również o dostarczenie wyników badań, które robiliście. Jeśli to jest pies chory i czasem brakuje jakichś badań, wówczas proszę o zrobienie tych badań, dostarczenie ich do mnie i wtedy to daje mi podstawę do przygotowania diety. Pracuję nad tym dietą i spotykam się z Wami online, na żywo, telefonicznie i przekazuję Wam informacje, w jaki sposób powinniście tego psa żywić, a także załączam do tej konsultacji opis tej porady, czyli dostajecie nie tylko naszą rozmowę, ale również dokument, w jaki sposób postępować na co dzień, żeby ten pies był zdrowy. I tak wygląda cała konsultacja dietetyczna. W przypadku psów, które przychodzą do mnie osobiście, dokonuję osobiście pomiarów psa, czyli mierzę, jaki ma obwód, długość nogi, żeby ocenić sylwetkę jego ciała. Czy pies waży prawidłowo, za dużo, za mało. W przypadku psów, których konsultuję online, daję dokładne instrukcje, jak możecie to zrobić sami, bo ocena sylwetki jest bardzo ważna do prowadzenia prawidłowej diety dla psa.